Witajcie harcerze, moi fani. Dzisiaj opowiem o takim największym teście, jaki robi Ci kobieta na początku i co to jest za test, także warto obejrzeć ten materiał do samego końca. Będzie dużo ważnych informacji, które powinieneś sprawdzić na własnej skórze i w kontaktach z kobietami albo z dziewczyną, którą tak naprawdę poznałeś, tak? Jeśli materiał się podoba, oczywiście łapkę do góry zostaw i już zaczynamy tłumaczyć, co jest tak naprawdę największym testem ze strony kobiety na początku. Widzisz, robiono takie badania, gdzie zapytano, czy facet mógłby uprawiać seks z kobietą bez pocałunku i większość facetów odpowiedziało, że tak, że to nie jest żaden problem, że mogą coś takiego uczynić. Natomiast jak zapytano kobiety, to odpowiedź była zupełnie inna, że niestety nie da rady, ponieważ kobieta musi sprawdzić, czy facet się nadaje, czy jej się podoba i tą formą właśnie testu właśnie był pocałunek. Więc jeśli ty poznałeś dziewczynę, to musisz się szczególnie przyłożyć do pierwszego pocałunku, dlatego właśnie, że kobieta ten pocałunek zapamiętuje i wyciąga z niego wnioski, czy ty jesteś facetem, który jest dla niej odpowiedni i czy nadaje się na dalszą relację. Kiedyś miałem takie szkolenie w klubie i chłopak poznał dziewczynę, chciał ją pocałować i zrobił to w zupełnie taki aseksualny sposób, wręcz buziaczka dał, dziewczyna totalnie zmieniła zainteresowanie, a raczej pokazała brak zainteresowania, poszła na parkiet, w ogóle nie chciała z nim rozmawiać. Widzisz, bo ten pierwszy pocałunek komunikuje kobiecie, czy ty będziesz dobrym reproduktorem, czy dasz jej biologicznie dobre, zdrowe dziecko, czy jesteś facetem zdrowym. Przykładowo, jeśli brzydko ci pachnie z ust i ona to wyczuje, to już możesz być na starcie spalony, no bo ona gdzieś tam odbiera to podświadomie w ten sposób, że ty jesteś chory, że coś tam masz nie tak z zębami i dlatego też właśnie warto dbać o stan jamy ustnej, o higienę jamy ustnej, no i oczywiście też o sposób całowania. Więc pocałunek to jest taki moment krytyczny, gdzie kobieta przekonuje się faktycznie, czy, czy ty ją podniecasz, czy ty ją ekscytujesz. I to dlatego te metody, jak kiedyś podawałem, złap dziewczynę za szyję, pocałuj, zdominuj, one tak działają, ponieważ jeśli ty się pokazujesz od takiej męskiej, silnej strony, ona podświadomie wyczuwa, że jeśli urodzi ci syna, ten syn będzie miał takie same cechy, więc po prostu jej geny zostaną przekazane w dalszych pokoleniach, będzie miała więcej wnucząt i to wszystko przełoży się po prostu na to, że geny tej dziewczyny przetrwają dłużej, będzie długowieczna w następnym pokoleniu. Warto na to zwrócić uwagę. I oczywiście kolejnym takim testem ważnym po pocałunku jest seks. Jeśli w łóżku wy nie jesteście dopasowani, kobieta może ten seks uprawiać cały czas, a tobie się nie chce, albo na odwrót, ty masz duże potrzeby, lubisz seks, a po prostu jej się nie chce. To może oznaczać, że w ogóle jesteście niedopasowani, ale co jest tutaj ciekawe, bardzo dużo kobiet na początku używa seksu jako takiego wabika. Jak robili badania na kobietach, to wiele kobiet przyznawało, że właśnie uprawiają seks po to, żeby facet został przy nich, żeby ich pokochał, żeby dużo więcej dla nich poświęcił, żeby chciał być w relacji, a potem jakby motywacja do tego seksu w badaniach, po oświadczeniach kobiet spadała. Bo kiedy kobieta jest pewna swojego faceta, jest on za miły, przeinwestował, ochota na seks u kobiety spada. Dokładnie taką samą sytuację będziesz miał na przykład w związku po kłótni. Jak się pokłócisz, to bardzo często kobieta, żeby odreagować te emocje, zgadza się na seks i to jest też forma tego właśnie, że ona chce poczuć, że dalej będziesz z nią, że tutaj zainwestujesz emocjonalnie w ten związek, no bo ona cię przekupi tym seksem i dzięki temu będzie miała większą pewność na twoją wierność, czy na to, że jej nie zostawisz, kiedy będziecie mieli razem dziecko, bądź w ogóle będziecie razem. Więc widzisz, kobiety podchodzą do seksu zupełnie inaczej. I niejednokrotnie, kiedy facet zostawił kobietę, ona mu dała seks, to jest dla kobiety jak policzek w twarz prosto, to jest jak zniewaga, dlatego że ona dużo poświęciła emocjonalnie, ona się zgodziła, otworzyła na faceta, a w zamian nie dostała tego, co oczekuje, czyli tej dłuższej relacji, związku. Dlatego często kobiety nagrywają takie filmy na YouTubie, jak uniknąć faceta, który wskoczył do łóżka, a potem się przestał odzywać, bo je to strasznie irytuje, że poznała już faceta, z którym mogłaby mieć dzieci, który był atrakcyjny, a nagle taki facet znika i oczywiście nie chce się więcej z nią spotkać. To jest bardzo istotne, żebyś zrozumiał te mechanizmy, bo na tej podstawie będziesz psychologicznie wiedział, co mówić dziewczynie, w jaki sposób się zachowywać, żeby ona chciała się zgodzić z tobą nawet na łóżkową sytuację. Jeśli na przykład wielu kobietom powiesz na początku, że jesteś otwarty też na dłuższą relację, ale niekoniecznie to musi być teraz, że być może chciałbyś kiedyś mieć dzieci, to ona podświadomie może też się zgodzić na ten seks. Oczywiście wielu kobietom powiesz, nic ci nie obiecam i się zgodzą, ale chodzi o to, żeby dać jej taką ewentualność, że ty możesz chcieć mieć dłuższą relację i to już jej wystarczy, żeby się zgodziła często na ten seks, bo ona się po prostu poczuje bezpiecznie, że będziesz facetem, który z nią zostanie. Ale to wszystko też nie jest tak też w życiu, w praktyce oczywiste, bo wiele kobiet jest nieufna na początku i będą takie kobiety, którym wszystko powiesz jak należy, a one i tak się nie zgodzą na seks, bo będą twierdziły, że potrzebują dowodów twojej miłości, kwiatków, e, kocham cię. I to właśnie wszystko jest odniesione do tego powodu, o którym mówiłem na początku. Ona się chce poczuć kochana, żebyś ty jej nie zostawił, żebyś był z nią i dlatego te wszystkie testy, fochy, próba sprawdzenia pocałunku. No człowiek oprócz szympansów, oprócz małp jest jedynym zwierzęciem, który się całuje tak naprawdę. I to też warto wyciągnąć z tego wnioski, że pocałunek, seks to są dwa najważniejsze testy kobiety na początku. I oczywiście potem jeszcze to, co mówisz między pocałunkiem a łóżkową sytuacją ma znaczenie, bo to buduje w dziewczynie zaufanie, poczucie tego, że z nią zostajesz, a jak ona będzie zbyt pewna ciebie, jesteś za miły, przeinwestowałeś, zobacz, co się dzieje. Kobieta traci motywację do seksu, bo ona już ma ciebie, jesteś zakochany i tak się zgodzisz na to dziecko.
I tak się z nią spotykasz, bo nie masz innego wyboru. I dlatego właśnie wtedy kobiety tracą ochotę na seks. Tyle na dzisiaj. Jak się podoba, zostaw łapkę do góry. I do jutra, do tego czwartku możesz pobrać najnowszy mój materiał Uległa kobieta, gdzie tłumaczę te wszystkie mechanizmy w zaawansowanej formie, w rozszerzonej formie i dokładnie będziesz wiedział, co takiego robić, żeby kobiety ci ulegały, żeby chciały się z tobą spotykać, żeby inwestowały tak naprawdę emocjonalnie w znajomość, bo to chodzi o inwestycje w znajomość. Jak kobieta jest uległa, zrobi dla ciebie wszystko i ten materiał to jest idealne uzupełnienie materiału Mistrz Emocji, jak być wyzwaniem, także weź tutaj, skorzystaj, bo jutro o północy podnoszę cenę tego nowego materiału aż trzydzieści procent do góry. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez U L Urszula Lukrecja, niech tak będzie. Wejdź tutaj, skorzystaj, bo ten materiał, jestem przekonany, odmieni Twoje życie, jest równie dobry jak Mistrz Emocji, a może nawet ciut lepszy. Nie będę już tutaj zachwalał, bo jak znasz moje materiały, to wiesz, że one działają i są bardzo praktyczne. Zobacz sam, korzystaj, ciesz się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!